Witam serdecznie, przedstawiam nasz nowy wpust EcoGus. Jest to kompozyt tworzywa żeliwa. Wytrzymałość temperaturowa czterysta stopni krótkotrwale, stale sto dwadzieścia, wytrzymałość obciążeniowa dwanaście i pół tony. Wpust może być montowany zarówno zewnątrz, jak i wewnątrz budynku. Przy montażu wewnątrz możemy go zasyfonować mokrym bądź suchym syfonem. Wpust posiada osadnik na zanieczyszczenia, pokrywa jest ryglowana. Może być właśnie pod kostkę jako wpust zewnętrzny bądź jako parkingowy. Jest to kompozyt, tak jak już wspomniałem, tworzywa żeliwa, brak korozji, jest to jego unikalna cecha. Następnym takim unikalnym produktem są nasze zawory zwrotne. Mamy tutaj dwuklapowy zawór zwrotny Staufix, yy, który nie posiada śrub, więc jest łatwo otwieralna pokrywa. Dodatkowo jest ryg-, ryglowana, czyli możemy sobie na czas wyjazdu na przykład zamknąć yy, to urządzenie. No i podwójne zabezpieczenie klapki. Yy, może być też wykonana jedna ze stali nierdzewnej jako zabezpieczenie przeciwko szczurom. Zapraszam na zakupy do Kimu.